W drużynie były i złota. Gregor Schlierenzauer, zawodnik, który wraca po kontuzji. Widzieliśmy też w tym materiale przed rozpoczęciem kwalifikacji o tym, jak Gregor opowiadał, że no, był pełen nadziei, że będą w stanie go jego fizjoterapeuci, lekarze postawić z powrotem dosłownie i w przenośni na nogi, że będzie w stanie skakać. Jest na mistrzostwach, bierze udział w dzisiejszych kwalifikacjach. No i jak zwykle nienaganna technika, pięknie leci, pięknie ląduje Gregor. No troszeczkę może odległości na razie brakuje, aby zająć czołową lokatę, ale oczywiście w konkursie go obejrzymy. dziewięćdziesiąt dwa i pół rekordzisty świata pod względem liczby pucharowych zwycięstw.
Dobry skok, dobry skok Austriaka. Już nieźle prezentował się wczoraj podczas treningów. Wydaje się, że o tej kontuzji zapomniał, że jest pewny swego. No i na razie na ósmym miejscu. A za chwilę kolejny wielki skoczek. Cztery złote medale Igrzysk Olimpijskich, cztery medale Mistrzostw Świata, choć tylko jeden złoty, jeden srebrny, dwa brązowe. Sapporo dwa tysiące siódmy rok to dla niego mistrzostwa najlepsze, bo tam był i mistrzem świata, i wicemistrzem świata. No nigdy nie miał szans, tak jak chociażby Schlierenzauer, dołożyć medali w konkursach drużynowych, no bo Szwajcarzy nie mieli czterech dobrych zawodników, no ale indywidualnie osiągnął wiele. trzydziestopięcioletni już Szwajcar, którego kariera pewnie zbliża się do końca, mimo że w obrazie graficznym skocznia zapaliła się na czerwono, dostał zielone światełko Simon Ammann. Ten sezon słaby dla niego, no ale ten skok kwalifikacyjny w miarę, w miarę dobry. Oczywiście będą niskie noty za styl, no bo telemarku już od dawna Ammann nie stara się nawet prezentować, dlatego też oceny od szesnastu do siedemnastu punktów, odległość osiemdziesiąt osiem i pół metra.
Za styl.
No ale on miał chyba najgorsze jak do tej pory warunki, ponad metr na sekundę ten uśredniony odczyt wiatru z tyłu skoczni w plecy i za to aż dodane dziesięć i siedem dziesiątych punktu.
Plecy, tak.
To oznacza, że jest na dziewiątym miejscu, tak.
Jest dziewiąty. Tak, mimo tego, że dość odległa była ta ocena za, za odległość, tak, to od tych najlepszych, no to bonifikata za wiatr sprawiła, że przesunął się do czołowej dziesiątki.
Odległość. Tak. Skoro pokazują nam Słoweńca, <laughs> tak, to Słoweniec skacze.
Uśmiecha się jakoś tak diabolicznie Peter. Jernej Damian teraz na rozbiegu. Też powrót po kontuzji w tym sezonie. Oj, przy lądowaniu drobne problemy, ale jakoś się wyratował. W związku z tym noty pewnie będą troszeczkę obniżone. Obejrzymy Jerneja w jutrzejszych zmaganiach. osiemdziesiąt sześć i pół. Też będzie bonifikata? Nie, będą punkty odjęte za wiatra, więc dosyć szybko się tutaj zmienia sytuacja.
Tak, zmienia.
Mam nadzieję, że podczas konkursu będzie stabilnie, już nieważne czy z jednej strony, czy z drugiej, ale że, że pogoda nie będzie tak wypaczać tu obrazu rywalizacji.
Tak, by było sprawiedliwie. dwudziesty siódmy Jernej Damian, liderem ciągle Janne Ahonen, Romaszow drugi, Forfang trzeci. My przypominamy Państwu, że pierwszy z Polaków Dawid Kubacki ma pięćdziesiąty pierwszy numer startowy, już niedługo Polaka zobaczymy, po nim Piotr Żyła z pięćdziesiątym szóstym numerem, a teraz Taku Takeuchi. Japończyk ma dwa medale Mistrzostw Świata, złoty i brązowy, ale za konkursy drużynowe. Indywidualnie nigdy na podium nie stawał. Ten sezon na razie bardzo przeciętny, ale tutaj wczoraj w treningach skakał dobrze Taku Takeuchi. dwudziestodziewięcioletni skoczek z Nagano i teraz też dobry skok, dziewięćdziesiąt cztery i pół metra. Przy wietrze, ale dużo słabszym z tyłu skoczni niż podczas skoku Simona Ammanna, około dwóch dziesiątych metra na sekundę.
Ja też dodajmy, że te medale wywalczone przez Takeuchiego to w dużej mierze zasługa jego koleżanek z drużyny, jako że były to medale drużyn mieszanych.
Tak, bo to drużyn mieszanych, tak jest, tak jest. Zresztą tutaj w e, Lahti wydaje się, że znowu Japonia będzie walczyć w konkursie drużyn mieszanych o medal i to będzie pewnie znowu w znacznej części, e, jeżeli te medale wywalczą za sprawą dziewczyn.
Oj tak. No, Japonki prezentują się tutaj tak, że będą chyba w stanie zrobić rywalkom podobną przykrość jak Niemcy dzisiaj podczas kombinacji, gdzie zajęli cztery czołowe lokaty i jeszcze mieli kolejnego zawodnika na początku drugiej dziesiątki.
W kombinacji.
Roman Koudelka. No nie skacze tak dobrze Roman w tym sezonie jak, jak zimę temu, jak dwa lata temu. No ale, ale to są skoki przyzwoite. One będą dawały mu szansę na, na lokaty może na początku drugiej dziesiątki, ale wyżej obawiam się, że, że, że niekoniecznie.
Latem został ojcem, miał też kontuzję, która na pewien czas, na kilka tygodni wyeliminowała go z przygotowań i ten sezon rzeczywiście dużo słabszy od dwóch poprzednich, no bo przecież był blisko czołowej dziesiątki klasyfikacji generalnej w dwóch poprzednich sezonach, a raz nawet był w dziesiątce, zakończył na siódmym miejscu, no a w tym sezonie jest dwudziestym piątym zawodnikiem walki o kryształową kulę. A teraz na miejscu ósmym, zaś za chwilę Noriaki Kasai. W osiemdziesiątym dziewiątym roku w Lahti tutaj startował na Mistrzostwach Świata. Wtedy był pięćdziesiąty siódmy na skoczni dużej, pięćdziesiąty czwarty na normalnej. No ale ma też medale wywalczone chociażby w Predazzo, gdzie dwukrotnie był brązowym medalistą i przywiózł jeszcze srebrny medal z konkursu drużynowego. Noriaki Kasai. Bardzo dobry, choć nieco, nieco gorzej wylądowany skok Japończyka, no ale jego, jego forma, jego dyspozycja po prostu zachwyca.
Ładnie.
Można tylko ciągle bić brawo, zdejmować przed nim czapkę i cieszyć się, że nadal ma ochotę być wśród nas i skakać. dziewięćdziesiąt dwa metry Noriaki Kasai, jeden i siedem dziesiątych punktu dodane za wiatr. Oto lądowanie, które jeszcze raz oglądamy, nie było najlepsze. Mocno uciekała lewa narta, dlatego też niskie oceny, ale oczywiście początek drugiej dziesiątki i zapewniony występ pierwszej serii jutrzejszych zawodów.
Tak, Noriaki bardzo często przy lądowaniu ma taki przyruch, że, że ten Przysiada, lewa noga odjeżdża w bok. No ale może, może podczas konkursu będzie w stanie nad tym zapanować. Daiki Ito, znacznie młodszy, chociaż ponad trzydziestoletni reprezentant Japonii. W tym sezonie piąte miejsce podczas jednego z konkursów to było w Engelbergu i to była najwyższa lokata Daiki Ito. No i skok podobnie jak w przypadku Kasai dobry, aczkolwiek, aczkolwiek na miejsca w ścisłej czołówce nie wystarczy. Sytuacja, jeśli chodzi o wiatr, znowu się ustabilizowała. Niespełna punkt będzie odjęty od noty Daiki Ito, co oznacza, że skakał w warunkach niemal obojętnych wedle uśrednionego pomiaru. Czyli pewnie troszkę w plecy, troszkę pod narty, trochę z boku. Wylądował na dziewięćdziesiątym trzecim metrze i wydaje się być umiarkowanie zadowolony z tego wyniku.
Za moment, proszę Państwa, Robert Johansson, dwudziestosześcioletni mieszkaniec Lillehammer, zawodnik, który debiutuje na Mistrzostwach Świata Seniorów. W tym sezonie pierwsze w karierze podium, w tym dziwnym konkursie w Innsbrucku był drugi, a w ogóle jest dwudziestym pierwszym zawodnikiem Pucharu Świata. Potrafi skoczyć bardzo dobrze. O i teraz pokazał taki bardzo dobry skok, skok Robert Johansson. Może nie tak daleko jak Janne Ahonen, którego odległość, przypomnijmy, dziewięćdziesiąt siedem metrów, trzy i pół metra bliżej wylądował Johansson, ale w ładnym stylu. Docenione to przez sędziów, cztery oceny osiemnastopunktowe. Wiatru prawie tym razem nie było, dziewięćdziesiątych punktu na plusie dla Roberta Johanssona. Oznacza to miejsce piąte. Ahonen, Takeuchi, Romaszow, Forfang, Johansson to pierwsza piątka.
No, interesujący zestaw tej, tej grupy klasyfikowanej na czołowych miejscach. Być może za chwilę się to zmieni, bo pierwszy z reprezentantów Niemiec na belce startowej, zawodowy wojskowy, jak większość sportowców uprawiających narciarstwo klasyczne w Niemczech, czyli Stefan Ley. Dobry, długi skok reprezentanta Niemiec. Bardzo ładnie to wyglądało. Wydaje się, że może nawet Janne Ahonena wyprzedzić. Wprawdzie wylądował metr bliżej, dziewięćdziesiąt sześć metrów, ale troszkę mniej punktów będzie odjęte za wiatr. No i noty, tak, na korzyść jednego albo drugiego.
Bardzo podobną notę będą mieli, tam chyba dziesiąte części punktu mogą ich różnić. No teraz fiński sędzia dał osiemnaście i pół punktu, <laughs> akurat to lądowanie Niemca nie było tak ładne jak Janne Ahonena, tak mi się przynajmniej wydaje. No i popatrzmy, no właśnie.
Ale jemu się wydawało inaczej. No i co pan poradzi?
Jednak Ahonen, tak, jak mówiliśmy, dziesiąte części punktu będą ich dzielić dziewięćdziesiątych, Ahonen lepszy ciągle od rywala.
dziewięćdziesiątych punktu, tak.
A teraz pierwszy z Polaków, Dawid Kubacki. Dawid, który jest medalistą Mistrzostw Świata za konkurs drużynowy.
W tym sezonie bardzo dobrym dla niego. Miejsca w czołowej dziesiątce dwukrotnie. Wczoraj dobrze skakał w treningach, dzisiaj w serii próbnej i teraz w kwalifikacjach także. Brawo, Dawid! To jest najdłuższy, e, wydaje mi się, lot dziewięćdziesiąt dziewięć metrów.
dziewięć metrów.
Brawo, a więc tylko dwa metry bliżej od rekordu skoczni. Najdłuższy skok w kwalifikacji, w dodatku ładny stylowo, bo tutaj lądowanie Dawida, Dawida też było bardzo porządne. Trzy dziesiąte metra na sekundę, wiatr pod narty, odrobinę tylko uciekała prawa narta, odjęte dwa i osiem dziesiątych punktu, ale noty za styl osiemnaście, osiemnaście i pół. Będzie na pierwszym miejscu Dawid. Zmieni na pozycji lidera Ahonena, tak jest. Dawid Kubacki sto dwadzieścia dziewięć i dwie dziesiąte, a więc o trzy punkty wyprzedził Janne Ahonena. Brawo, Dawid!
Janne nam macha na do widzenia. Za chwilę obejrzymy na tym stanowisku dla lidera kwalifikacji reprezentanta Polski, a teraz Jewgenij Klimow reprezentujący Rosję. Rosjanie na razie w komplecie przechodzą przez kwalifikacje, no i oczywiście Klimow do nich dołącza, jako że jest najpewniej, najrówniej i najlepiej skaczącym w tym sezonie przedstawicielem swojego kraju. Tylko cztery razy nie zdobywał punktów w Pucharze Świata tej zimy w pozostałych konkursach. Kiedy startował, kiedy kończył je zazwyczaj w drugiej dziesiątce.
Pewnie nie miał okazji dzisiaj oglądać rywalizacji specjalistów kombinacji norweskiej, bo już tutaj musiał się przygotowywać do swojego występu, no ale myślę, że zadowolony jest z tego, <laughs> że zmienił dyscyplinę, bo w tej kombinacji wygrywał często skoki, a potem na ostatnim miejscu przybiegał, męcząc się jak Wenezuelczyk, nie wypominając na trasie biegowej.
Że zmienił. No nie, no to tak.
E, tak źle nie wyglądało.
Aż tak źle to nie wyglądało chyba.
Szóste Mistrzostwa Świata Vincent de Combe-Savoie. W tym sezonie czternasty zawodnik klasyfikacji generalnej Pucharu Świata, najlepszy jego sezon i do tej pory czternaste miejsce to najlepszy wynik w jego startach na Mistrzostwach Świata, to było Val di Fiemme na skoczni normalnej. Vincent de Combe-Savoie. No, zadanie wykonane, czyli kwalifikacje e, przeszedł, choć ten e, występ nie był na pewno zbyt udany. osiemdziesiąt osiem metrów tylko e, to wynik Francuza. Dawid Kubacki liderem, przypomnijmy, trzy punkty przewagi nad Janne Ahonenem, trzeci Jewgenij Klimow.
Nie zmi-
No oczywiście dużo dalej od tych zawodników z czoła klasyfikacji będzie Vincent de Combe-Savoie.
No Dawid tutaj skakał podczas treningów wyśmienicie, przecież wygrał pierwszy na pozostałych wysoko w serii próbnej, także bardzo, bardzo dobry skok, bardzo wysoka lokata.
Tak.
No więc jego udany występ tutaj nie jest zaskoczeniem. Także dla Kamila, który siedzi sobie spokojniutko i czeka. Jeszcze ma troszkę czasu. Trzech zawodników pozostało nam do końca kwalifikacji. Stjernen, Freitag i Żyła. Oto reprezentant Norwegii.
Troszkę się pogorszyły warunki. Wieje w plecy, no i widzimy, że w związku z tym reprezentant Norwegii wylądował za blisko, no ale też nie pomógł sam sobie, bo ten skok nie był dobry po prostu. osiemdziesiąt dziewięć metrów. Odległość będzie wystarczająca, tym bardziej, że bonifikata za wiatr wyniesie cztery punkty ponad, czyli jedne z gorszych warunków w stawce miał, nie licząc oczywiście Simona Ammanna, który, który załapał się na jakieś tam zupełnie pozaskalowe podmuchy, tak.
Ekstremalne.
Stjernen w tym momencie dwudziesty drugi. No a za moment Richard Freitag.
Dla Niemca to są czwarte Mistrzostwa Świata. Indywidualnie najlepiej w Val di Fiemme, gdzie był na obu skoczniach na szóstych miejscach. Ma medale za konkursy drużynowe. No ten sezon taki, powiedziałbym, mieszany. Jedno podium, trzecie miejsce w Zakopanem, ale też kilka konkursów dużo słabszych. W efekcie jest na dwunastym miejscu w Pucharze Świata reprezentant Niemiec Richard Freitag. No, ładny skok, odległości natomiast bez wątpienia troszkę brakowało, aby być na czołowym miejscu.
Ładny skok, dobry, ale...
Tyle, ile wynosi punkt K, lądowanie nierewelacyjne, oceny cztery po siedemnaście i pół, jedna osiemnastka, cztery punkty dodane, no bo wiatr z tyłu skoczni, tym razem głównie cztery dziesiąte metra na sekundę. Tak trochę jakby z kosem leciał Richard Freitag, być może niezbyt równo wybił się z progu. No w każdym razie jego doświadczenie pozwoliło mu na to, aby większych problemów tutaj nie mieć, ale jak mówiliśmy, odległość, miejsce w klasyfikacji dość odległe.
No i za chwilę ostatni zawodników, którzy się kwalifikują. Już wiemy, że Polak tę kwalifikację wygra, bo albo będzie to Dawid, którego widzieliśmy przed chwilą, albo Piotr, którego oglądamy teraz. Piotr Żyła, piąty start na Mistrzostwach Świata, dwa medale, obydwa w drużynie. Pewnie chciałby sięgnąć po trzeci. Nie jest to takie oczywiste, bo wewnętrzna rywalizacja w naszym teamie zacięta. No ale bardzo ładny skok Piotra także.
Tak jest. Dawid Kubacki miał odjęte dwa i osiem dziesiątych punktu, Piotrek za wiatr pół punktu dodane, odległość trzy metry słabsza jednak od Dawida. Oceny osiemnaście punktów od większości sędziów, czyli prawdopodobnie eh, może być tak, że na pierwszym, drugim miejscu będziemy mieli Polaków.
Zaraz zobaczymy, bo y, trzy punkty przewagi nad Jana Ahonenem ma Dawid Kubacki. Z Piotrem wygra.
Ucisk, ból, zapalenie zatok. Weź Ibuprom Zatoki. Działa już po piętnastu minutach. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania, bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Nie przejmowałam się specjalnie moimi rozstępami, ale podczas wizyty w drogerii z ciekawości sięgnęłam po BioOil. Bardzo się cieszę, że to zrobiłam. Od teraz BioOil jest zawsze na pierwszym miejscu mojej listy zakupów.
Papier rumiankowy Regina. Super wytrzymały. Teraz trzy miękkie warstwy. Miękki, pachnący, super wytrzymały.
Transmisję Pucharu Świata w narciarstwie alpejskim wspiera H E D.
Świetne wieści, proszę Państwa. Miło patrzeć na zwycięzcę kwalifikacji przed konkursem na skoczni normalnej na Mistrzostwach Świata. Na Mistrzostwach Świata dwa tysiące siedemnaście w Lahti zwycięzcą kwalifikacji Dawid Kubacki, dziewięćdziesiąt dziewięć metrów, najdłuższy skok, dobrze oceniony przez sędziów, w efekcie nota sto dwadzieścia dziewięć i dwie dziesiąte punktu, a na drugim miejscu w tych kwalifikacjach Piotr Żyła, który skoczył dziewięćdziesiąt sześć metrów i przegrał ze swym kolegą z reprezentacji o dwa i siedem dziesiątych punktu.
Tak, trzeci w kwalifikacjach Janne Ahonen. Więcej Polaków nie było, no bo Maciej Kot i Kamil Stoch w tej grupie, która teraz rozpoczyna swoje skoki. Peter Prevc, no bardzo dobry, bardzo długi skok Słoweńca. Te skoki nie będą już oceniane. dziewięćdziesiąt osiem i pół, odległość robi wrażenie. Nie muszą tutaj tak cyzelować stylu przy lądowaniu, nie muszą aż tak bardzo uważać na telemarki zawodnicy, no ale taka drobna demonstracja siły nastąpiła w wykonaniu Słoweńca.
Chociaż Peter, mimo że wrócił do lepszej dyspozycji na pewno niż w znacznej części sezonu, nadal jest troszeczkę nieustabilizowany, trochę chimeryczny w tych skokach. Jedne ma bardzo dobre, za chwilę gorsze. No, nie udaje mu się to, o czym mówią skoczkowie, szczególnie nasi, że trzeba dwa razy skoczyć dobrze w jednym konkursie. Nie ma Markusa Eisenbichlera, który powinien być następny na liście startowej. Mówiliśmy o tym, że mieszkał w jednym pokoju z Karlem Geigerem, który się rozchorował.
Może się przeziębił?
Potem ich odizolowano, ale, ale być może nie jest w pełni zdrowy Eisenbichler albo nie czuje potrzeby skakania. Popatrzmy zatem na Manuela Fettnera, Austriaka, który dobrze prezentował się we wczorajszych treningach, w dzisiejszej serii próbnej i dobrze prezentuje się także w kwalifikacjach. Dla niego oczywiście jest to skok treningowy.
Też za dziewięćdziesiątym piątym metrem wylądował, dziewięćdziesiąt pięć i pół, no troszkę przysiadł.
Ciekawe, że mimo tego, że ma trzydzieści jeden lat, to są jego drugie mistrzostwa świata, no ale przez wiele lat w reprezentacji Austrii niełatwo było <laughs> przebić się do, do reprezentacji, no ale ma medal za konkurs drużynowy w Val di Fiemme w dwa tysiące trzynastym roku, medal złoty.
No i on ten medal przecież im uratował w momencie, kiedy przy lądowaniu mu się wypięła jedna narta i on na jednej nodze był w stanie dojechać, dzięki czemu miał na tyle wysokie noty, by drużyna austriacka utrzymała prowadzenie.
Tak, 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 tak jest.
Michael Hayböck, też jeden czempionat tylko na koncie, to było Falun dla odmiany. Tylko że jest skoczkiem młodszym o kilka lat od Fettnera. Za dziesięć jedenaście dni, to w niedzielę przyszłą, będzie obchodził dwudzieste szóste urodziny.
No, podobna odległość. Podobny skok jak ten w wykonaniu Manuela Fettnera i w podobnych warunkach chyba. dziewięćdziesiąt pięć metrów. Można zatem powiedzieć, że zawodnicy z czołowej, z czołowej dziesiątki klasyfikacji Pucharu Świata potwierdzają, że nie znajdują się tam przypadkowo.
Przypadkowo. <laughs> Tak jest. dziewięćdziesiąt pięć metrów. Hayböcka, no, którego z pewnością też trzeba zaliczać do tej grupy sześciu, ośmiu zawodników z największymi szansami na walkę o medale. Pozdrawiamy Adama Małysza, który, jak wczoraj mówiliśmy, rozmawiając z naszymi skoczkami, właściwie odkrył Lahti dla Polski, obok niego doktor Winiarski, bo przecież tutaj w dwa tysiące pierwszym roku zdobył złoty i srebrny medal, tocząc przepiękną walkę z Martinem Schmidtem, który obok w Eurosporcie niemieckim.
Komentuje obok.
Andreas Wellinger. Andreas Wellinger, no, którego forma w tym sezonie jest znakomita. Zwycięstwo w Willingen, miejsca drugie w Zakopanem, Sapporo, w Oberstdorfie, dwa razy w Pjongczang. Młody przecież ciągle dwudziestojednoletni chłopak, ale ostatnie tygodnie ma rewelacyjne i potwierdza, że o, chyba jest głównym kandydatem reprezentacji Niemiec na to, by walczyć tutaj o medale. dziewięćdziesiąt osiem i pół metra, a więc wynik znakomity Andreasa Wellingera w ładnym stylu. Miałby odjęte, czy ma odjęte w tym momencie jeden i cztery dziesiąte punktu. Wylądował pół metra bliżej od Dawida Kubackiego. Pewnie gdyby były oceny sędziowskie, to być może okazałby się w łącznej nocie lepszy od Dawida. No ale wiadomo, on się kwalifikować nie musi. Pokazuje jednak dużą klasę Andreas Wellinger w tym sezonie.
A zatem bardzo dobre skoki Wellingera, Prevca spośród tej grupy prekwalifikowanych. No właściwie wszyscy pokazali dobre, ale oni, oni jeszcze troszkę na plus się odznaczyli. Maciej Kot teraz też świetnie tutaj skacze od początku pobytu w Lahti. Wszystko to dla niego treningi, no bo także i ten skok, który w tym momencie oglądamy, tak należy traktować. No i to też dziewięćdziesiąt sześć siedem metrów chyba jakoś taka będzie to odległość.
Tak, myślę, że tak. Bardzo spokojnie. Maciek, z którym też wczoraj rozmawialiśmy, który miał pewien kryzys, bo nagle ta prawa narta gdzieś mu zaczęła tam uciekać, przekręcać się. Był problem podczas konkursów niemieckich, szczególnie w Oberstdorfie na Mamucie, no ale w Azji wszystko wróciło do normy, to były piękne konkursy, wspaniała dla niego wyprawa. No i proszę, dziewięćdziesiąt siedem metrów, trzy punkty, tak, dodany wiatr z tyłu.
siedem przy takim wietrze, także to też
No więc Maciek sobie potrafi w takich warunkach, właściwie chyba w każdych w tym sezonie radzić, dlatego jest piątym zawodnikiem klasyfikacji generalnej Pucharu Świata.
poradzić.
No i Domen Prevc, o którym mówiliśmy, który pewnie biorąc pod uwagę to, co w ostatnich tygodniach prezentują zawodnicy, nie powinien być w reprezentacji Słowenii, no ale skoro jest zawodnikiem klasyfikowanym wysoko w Pucharze Świata na miejscu czwartym, to pewnie dlatego dostał szansę od Gorana Janusa. Popatrzmy.
No na pewno jest to gorszy skok niż pozostałych zawodników z czołowej dziesiątki, których oglądaliśmy zresztą od wczoraj właściwie taki gest, jak widzieliśmy teraz, zrezygnowania, zniechęcenia, niezadowolenia mu towarzyszy, no bo wczorajsze skoki treningowe, e, dzisiejsza próbna e, były po prostu słabe w wykonaniu, a ostatnie tygodnie w Pucharze Świata także e, no, nie, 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 nie mogły go zadowalać po tym, jak we wcześniejszej fazie sezonu cztery razy wygrał e, zawody Pucharu Świata.
Na tle tego, co on pokazywał wczoraj i dzisiaj w serii próbnej, to ten skok paradoksalnie jeden, <laughs> jeden chyba z...
No jest najlepszy był, tak.
Może mu dać jakieś tam powody do może niezadowolenia, ale nie, nie musi aż tak się zamartwiać, ale widać, że jest biedny, sfrustrowany.
Nadziei.
On nie unosi tego, co się, co się wydarzyło.
Tak.
Był na szczycie i nagle łubudu. I nie wiadomo, nie wiadomo, jak się podnieść.
Tak.
Daniel André Tande, no ten akurat imponuje stabilnością. Bardzo równo, bardzo dobrze skacze w tym sezonie reprezentant Norwegii. No, tutaj wprawdzie nie pokazywał aż tak długich skoków, by wymieniać go na tle, znaczy na podstawie tych wyników treningowych i, i serii próbnej, wymieniać go w, w pierwszym szeregu kandydatów do medali, ale wiemy, że Daniel André Tande akurat na zawody się potrafi zmobilizować. No i zobaczymy, jak sobie, jak sobie na tych mistrzostwach poradzi.
Tak, oczywiście po sesji kwalifikacyjnej dla tych zawodników z czołowej dziesiątki treningowej nie należy wyciągać daleko idących wniosków, ale warto popatrzeć, jaką, jaką mają dyspozycję, jak, jak reagują na to, co osiągają zawodnicy, bo to też na pewno jest jakaś tam między nimi e, drobna wojenka psychologiczna, jeśli tak to można określić. Stefan Kraft, no, najgroźniejszy, jak się wydaje, rywal Kamila w walce o kryształową kulę, w walce o medale Mistrzostw Świata tutaj w, w Lahti, znakomicie prezentujący się w ostatnich tygodniach Austriak. Oj, potwierdza to, że jest rewelacyjnie dysponowany. Pamiętamy jego kłopoty zdrowotne podczas turnieju czterech skoczni, nieobecność w paru konkursach, no ale, ale ostatnie występy są rewelacyjne, znakomite w jego wykonaniu. dziewięćdziesiąt dziewięć i pół metra, a więc najdłuższy jak na razie skok kwalifikacji, ładnie wykonany. Przy niezauważalnym niemal wietrze, raczej z dołu skoczni, ma odjęte jeden i dwie dziesiąte punktu. Bardzo dobrze wylądowany ten skok przez Austriaka. No jest w znakomitej dyspozycji Stefan Kraft.
W serii próbnej miał czwarty wynik, czyli w czołówce. No i zobaczmy, jak skoczy Kamil Stoch, który w serii próbnej miał wynik najlepszy, który na treningach notował wyśmienite rezultaty, no i dla którego też jest to skok treningowy, a więc on w dobrej formie, bo jest, bo wiemy o tym. No i pozostaje nam tylko trzymać kciuki za Kamila podczas zawodów.
Ojej!
Ulalaj!
Ojej! No, znowu się chwycił za kolano, pamiętamy o tych problemach, yy, o dolegliwościach, ale gdzie on wylądował?
sto trzy i pół metra.
sto trzy i pół metra, to...
sto trzy i pół metra, ale czy to nie jest okupione jakimś problemem zdrowotnym? Miejmy nadzieję, że nie, ale najpierw chwyt za kolano, a później taki grymas bólu, który zapewne za chwilę zobaczymy. Na razie warto popatrzeć na ten rzeczywiście piękny, bardzo daleki skok.
Mówiliśmy o demonstracjach siły, no to to jest po prostu, to on ich przeskoczył wszystkich, o kilka metrów. Niewiarygodne po prostu. Miał dobre warunki, cztery i sześć odjęte za wiatr, noga boli, ale uśmiecha się Kamil.
No ale
On mówił, rozmawialiśmy o tym z nim kilka razy, że ma taki problem, że jak skoczy daleko, jak na takim wypłaszczeniu ląduje, to pojawia się dolegliwość, no ale to jest wszystko do naprawienia szybciutko przez fizjoterapeutów.
miejmy nadzieję, że tak będzie, bo forma Kamila jest niebotyczna.
Sijoitus tänään oli karsintakilpailun kolmas, Larinto oli karsinnan kymmenen.